Zostaw mnie w końcu. Na prosty, bo umiesz iść. Skurwiel z ciebie. Wiesz? A ty co? Czemu nie idziesz? Powiedz jeszcze raz tak do mnie, a utnę ci łeb i palce po kolei. A twoja siostrzyczka nie przeżyje tak długo u nas, hm? Skurwysyn z ciebie. Wolę być skurwysynem niż głupkiem. Amando, wracaj! Mamo, tato, gdzie wyjdziecie? Młoda gówniaro, wracaj tu natychmiast! Tej dziewczynie miała dobre serce. Przeżyje, zobaczysz. Mam taką nadzieję. Puk, puk, proszę Janie, panie Janie, proszę nam otworzyć. Tutaj policja. Dobry, czym mogę panom służyć? Podejrzewany o nachodzenie i straszenie pewnej dziewczyny. Pan pojedzie z nami na komendę łagodnie albo w bardzo zły sposób. To zależy od czego pan wybierze. Nie ma mowy. Ja mam dwójkę dzieci i kobietę, nie ma takiej mowy. Co wyście? Albo pan z nami teraz pojedzie i przesłuchamy pana, albo będziemy musieli pana serio zabrać. Panowie! Proszę pana, mamy na pana twarde dowody. No to co, jedziemy? Mm. Dawaj gadanki, albo wchodź do domu. Puszczaj mnie! Zamknij się. Dole, co to za ludzie? Co ty to zrobiłeś, Faciu, co? A co cię to? I tak mam kas asa w rękawie niż wy.
Oh, nic nie znalazłem. Czysto. Wiesz? No to mamy przejebane. Ale tak czy siak bierzemy go na komendę. Zaraz ma przyjechać drugi patrol. Poczekaj chwilę, a ja muszę zajrzeć za dom, okej? Dobra, tylko się nie potknij jak ja. W momencie. Moment, że zostajecie na zawsze i będziecie na okup. A jeżeli mi się ktoś przeciwi mi się mojej szefuncie, to was wszystkie pozabijam, a jak jeżeli nie to, no to będę po kolei wyrywała paznokcie. A tylko będzie taki ból. O. Szmata, suka i dziwka z ciebie, wiesz? Jeżeli Roza nas odnajdzie, to ciebie ukryje i cię zabije osobiście na moich oczach. Zobaczysz. A jeżeli coś się stanie się jej młodszej siostrze, to tym bardziej cię ukatrupię, mała. Młoda, co ty możesz mi zrobić? Nakopać mi jedynie do dupy? No to, to, to mi lepiej nie dawaj sposobów. Ała! Wstawaj, jeżeli nie chcesz, żebym cię jeszcze bardziej dała ci w dupę. Hm? Szefowa? Taka jakbyś ducha zobaczyła. Owszem, szefowa, witam. No widać, że moje gwiazdunie tutaj są. Nie wierzę w to. Ty jesteś przecież moją kuzynką, czemu mi nam to robisz? Ostrzegaj ją, żebyś nawet mnie miała zabić, rozumiesz? I jeżeli mnie zdradziłaś właśnie i innych, zabiję cię, rozumiesz? Och, tak się boję koziej dupy trąbki, wiesz? Ach, każdy miał rację. Nie, niedobre jest to się. O. Pilnuj ich. Mamy przesrane. Szpital? Siostro! I na nogi, w tej chwili. Co się stało? Dzwonili ze szpitala. Lisa po prostu, jak to wam powiedzieć, wyszła ze swoim zdaniem po prostu ze szpitala. Nawet na ważne żądanie. Nie wiem dlaczego, ale powiedzieli, że nie mogli jej potrzymać, bo takie mówi prawo. Które jest dla mnie jak trochę zasrane, ale okej. Za niedługo podejrzewam, że chyba będzie tutaj. Albo zaraz. A zobaczyliście, to ja. Ty już na pewno dobrze się czujesz? Bo zaczynam się o ciebie martwić. Chociaż wiem, że od dzisiaj się dopiero lepiej się znamy. Ale tak czy siak, jako szef się martwi się o ciebie. I nasz odpocząć jak najszybciej.
Moim zdaniem też. Mi się wydaje, że to przez ten stres poznania nowego środowiska i osób. Może przez to. Prawda. Mam tutaj wiele dokumentów do wypełnienia. E, muszę jak najszybciej to zrobić. A teraz wybaczcie, ale muszę popracować sobie trochę. Coś innego mnie zmartwiło. Po prostu nie to, że ten znaki, że po was to zdanie, czy tam słowo. Po prostu coś innego mnie zmartwiło. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. I proszę, dajcie mi już pracować. Chcę jak najszybciej to zrobić i mieć z głowy. Dobrze, no to róbcie swoje, a ja już mogę iść. Ty też chcesz, to możesz też już odłączyć się. A jeżeli chcesz pomóc, proszę bardzo. Do widzenia, miłego dnia, jakby co. Dziękuję nawzajem. No to pracujemy we czwórkę. Jak we czwórkę? No jeszcze dołącza do nas ona. A, no tak, przecież. Dobra, no dodajemy. Mamy na urodziny. Hmm. Kochani, mam. Olo, co masz? O. Wszystko się potwierdziło. To była Barbara. Nie wiadomo, jak ma nazwisko. Wiecie dlaczego? Czego? Bo ktoś wymarzał o niej wszystko na internecie i gdziekolwiek. Ktoś ją po prostu zhakował. Ale wiadomo tylko, że miała nie pięćdziesiąt dziewięć lat, tylko dziewięćdziesiąt pięć. I ona miała raka płuc, ale ona nie przez to umarła. To się nie zabiła? Nie. No to co było powodem? Morderstwo. I wiecie co się potwierdziło? Szatańskie. To czyli szat- szataniści? Dokładnie. Miała jednak Lisa rację. Musimy bardziej poszperać na ich temat, bo jak nie, to mamy po prostu ojojoj przejebane. Dobra, ale jak to zrobimy? A wiecie, co to jest strona Biblii szatana? Co? Nie mówcie, że nie wiedzieli o jej istnieniu. Nie. Można znaleźć wszystko o szatanistach, demonach, aniołach oraz magii.
<sighs> Jak może wiecie albo nie, Lucyfer to jest król piekła. Tak to piszą tam. I tylko on może pozwolić szatanistom i innym tam demonom zejść, zejść na ziemię, albo dać im pracę, żeby kogoś zabić, wcielić się niego. Jakby co, mogę wam kiedyś o tym poopowiadać bardziej lepiej. Ale co na razie będziemy musieli znaleźć wątki bardziej regularne i realistyczne. Nie wiem, ja bym tam się jeszcze raz przejechała się i bym sprawdziła jeszcze raz jedną rzecz. Mam pytanie, ktoś zabrał w ogóle stamtąd tą tablicę? Brałam, ale co ma do tego to, jeżeli tak czy siak nam się nie uda już tam się nic znaleźć? Mam mały plan, rozumiesz? Mogę ją jeszcze raz obejrzeć, proszę? Tą tablicę. A zauważyliście w ogóle ten tutaj oto symbol? Wiecie, co on oznacza? Nie. Znak to jest jeden z szatanistów, czyli religii egipskiej, Ozyrysa i Izydy, innych tam rzeczy z Egiptem powiązane. I właśnie to są moje wątpliwości. Szataniści. A jeżeli ktoś albo coś miał zamiar już to dawno zrobić, ale ktoś albo coś poknuło jego plan? Hmm? Mam mały mętlik w głowie, ale dlatego chcę zobaczyć listę szatanistów u was. Mogę? Pójdę po szefa, czekaj chwilę. Eee, podepnę to. No co ty robisz? Chłopie! Chcesz mi zatrzeć ślady? Gdzie reszta? Się, gdzie reszta? E, musieli już pojechać do domu. Mieli już koniec na, na dziś, dlatego ja zostałam, bo chciałam z panem porozmawiać. Szefie? Dobrze. Mów do mnie po prostu Seweryn. Pokaż mi to, co znalazłaś. Mam tutaj znak szatanistów religijny egipskiej. Proszę, niech pan sam zobaczy, Sewerynie. Dziękuję. Racja. Kiedy to się ukazało? Kiedy im odmyłam ten znak i pokazałam im bardziej dokładniej tą tablicę. Nie wierzyli, dlatego im to wierzyłam. Co to miało być? Nie wiem. Okno przecież zamknięte, co jest? Zgasło światło. Kuźwa. E, ała! Się nie stało? Nie, po prostu upadłam. Mówiłam. Co się stało? Zobacz sama.
Po was. Znowu ten symbol i powiedzenie. Ej, przecież nie ma już na razie na komisariacie żadnego psa. Co tu tak piszczy? Ale jestem wkurwiona na czasami. Czy, czemu nagle zapaliło się światło? Nie wiem. Jutro tutaj posprzątamy. To na razie wracamy do domu. Weźmiemy tylko telefony i komputery i inne rzeczy. A tak to resztę jutro pokładamy. W tej chwili. Widzę, że czegoś się boisz. Proszę ja ciebie, powiedz mi, o co chodzi. Chce pan tak wiedzieć? Od po prostu o tak? Sewerynowi, że pan chciał mnie przenocować. Serio. Nie ma sprawy. Jakby co, to się odpakuj i czuj się jak u siebie. I dziękuję też, że mogłam psy zabrać. Serio. Spoko- spokojnie. To są bardzo miłe psy. Choć wyglądają na groźne. Na przykład ten szczególnie. Dziękuję. Ale pobiegł już na kanapę. Tak ładnie. Fajny z niego pies chociaż. Jak ten. Dobra, zaspokój się, a ja już idę do siebie. Dobrze. Panie Sewerynie? Co? Błagam cię, powiedz. Boję się sama wracać do domu. I tyle, na tym nim mieszkać. Od początku czułam, że tamto miejsce jest jakaś dziwna aura, ale ładny dom, nie chciałam go stracić. Jak chcesz, to możesz u mnie nocować. Dla mnie to nie ma problemu. Chcę tobie pomóc, jakby co. Ech, jak to ci powiedzieć? Po prostu martwię się o moich pracowników czasami. Proszę, daj sobie pomóc. Dobrze. Mogę u pana przenocować jedną noc? Proszę bardzo, dla mnie nie ma problemu. Dziękuję, chodźmy jednak już do pana. Dobrze, jak uważasz. Podsumujmy. Główna bohaterka, czyli Lisa, trafia do szpitala. Jak się obudziła się, to od razu krzyknęła siostro i wypisała się na własne żądanie. Szef przyszedł niepokojem do własnych pracowników, czyli to Zaka i Aresa, bojąc się o Lisę, o jej życie i istnienie. Sami, sam jest demonem, dlatego nie wiedział, co ma powiedzieć do nich. Chociaż też on jeden jest z nich aniołem, a drugi też jeszcze demonem, to tak czy siak jeden się podkochiwał się pod nią. Ale na czas.
Dziewczyna, czyli ta, która badała to ciało i robiła zdjęć, dostała po prostu od swojej dawnej córki list. Na jej urodziny i rysunki. To czyli dla mamy na urodziny. I tutaj ma wypisane różne życzenia, serduszka. Lisa, jak przyjechała, od razu każdy się zdziwił, że ona tak szybko się wybudziła. Ale no cóż, tak czasami jest. Kiedyś, kiedy Lisa im pokazała, że istnienie szatanistów to prawda, to wtedy przybiegłam ja. Tak, ja. Czyli Ever. Potem ja jako Ever przybiegłam im powiedzieć, że ta kobieta, czyli Barbara, nie miała pięćdziesięciu ośmiu lat, tylko dziewięćdziesiąt. No i potem Lisa udowodniła im, że jest tam znak szatanistów egipskich, czyli znak Ozyrysa albo kogoś jeszcze innego z Egiptu. Dużo tego jest, dlatego wybaczcie. Ale przyszedł mi Ozyrys do głowy. I co potem dalej? Jak wszyscy już poszli do domu, no to poprosiła, żebym ja z Maxem albo Zakiem zawołałam szefa. No to jak przyszedł szef, zaczęły się dziać paranormalne rzeczy. Okno było zamknięte, no to jakiś wiatr powiał tak, że strącił komputer, telefon, kartki, różne rzeczy na podłogę. Potem zobaczyli, że na jednej kartce, z, z, nawet na dwóch kartkach, są dwa znaki, takie same, egipskich rzeczy, czyli tak jakby, e, jak to powiedzieć, krzyżyk jakoś tak egipskim stylu, a na jednej z nich, koło tego czegoś tam, było napisane po was. Tak samo jak na tym znaku szatanistów. Czyli coś takiego. I po was. Tylko jedynie w moim pokoju jest krzyż boski. Moja córka kiedyś tu mieszkała. Była bardzo to podobna do pani też. Jak pani mogła się zakładać, to to była Luiza. Kochała Boga, chciała być z nim jak najbliżej. I zawsze prosiła mnie o taki krzyż. Umarła. Na co chorowała? Na raka. Niestety, nie udało nam się. Ale krzyż po niej został aż do dziś. Nie chcę zdejmować tego krzyża, żeby, żeby pamiętać o niej. Dziękuję. Dziękuję, że pan mi to opowiedział. Nie ma za co. Ja już idę do siebie. Dobrze. Jezu, ale ja bym oddał wszystko, żeby już nie mieć tych jebanych ran.
Hmm? Nie, wydawało mi się. Mamy tu, to tutaj, ciuchy tutaj mi zostaną, laptopa tutaj. Chyba już wszystko gotowe. Mamy ci to. Już. Idź się gdzieś połóż, jak twój brat. Dałabym wszystko, żeby mieć jakąś małą miłość kiedyś.
Hmm, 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 hmm,
Znowu, znowu ktoś do mnie dzwoni, tak?
hmm, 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 hmm.
Hej, co tam? No, wszystko dobrze. Tak, tak, tak. Tak, nic mnie nie zabiło jeszcze. Wszystko dobrze było pierwszego dnia i drugiego też jest dobrze. Mhm. Tak, no, mhm, tak, tak, mhm, mhm. Ja cię pierdolę. Jak ja bym oddał wszystko, żeby też mieć miłość. A tym bardziej te rany. Przemeglomanię chyba zrobię. Tak będzie lepiej. Popisałem, popisałem, dobra. Teraz mogę się w kimej spać. Ki. Ta sister. Dobranoc, pieski.